Co wyróżnia szkołę prowadzoną przez siostry Pijarki?
Co wyróżnia? Hmm. Wydaje mi się, że głównym celem naszego wychowania jest ukształtowanie dojrzałego i odpowiedzialnego młodego człowieka, który będzie kierował się w życiu odpowiedzialnością i będzie chciał podejmować wyzwania, jakie daje mu współczesny świat, ale będzie kierował się przede wszystkim wartościami chrześcijańskimi w tym życiu. I dlatego też w naszym wychowaniu kładziemy nacisk na takie trzy aspekty: duchowy, intelektualny i fizyczny.
Rozumiem. Jakie profile kształcenia proponuje szkoła?
Jakie profile? Idąc na, za potrzebami młodego człowieka, który, który przede wszystkim chce się kształcić na profilu medycznym, językowo-prawnym i matematyczno-turystycznym, takie profile chcemy otworzyć. Zajęcia w, w, na tych profilach są prowadzone w małych grupach język, w małych grupach przedmiotowych, co też daje możliwość dobrej pracy z uczniami, ale też, no, też wyposażenie sal sprawia, że uczeń ma możliwość korzystania z nowoczesnego sprzętu multimedialnego.
Dziś młodym uczniom zależy również na poszerzaniu horyzontów, więc wymianach, projektach międzynarodowych. Czy szkoła jest autentycznie gotowa wspierać uczniów tych bardziej ambitnych?
Mhm. Tak, jesteśmy gotowi na to i już to robimy, ponieważ mamy wymiany międzynarodowe z naszymi szkołami w Hiszpanii, gdzie to nasi uczniowie mogą e, rozwijać swoje zdolności językowe, mogą wykorzystywać w praktyce to wszystko, co się nauczyli tutaj e, w szkole, no i dzięki temu no, nabywają nowych umiejętności i doświadczenia.
Chętnie opowiem Wam o profilu językowo-prawnym. Jest to profil skierowany do osób interesujących się przedmiotami humanistycznymi i pragnącymi kontynuować naukę na takich kierunkach studiów jak prawo, administracja, socjologia, filologia angielska lub lingwistyka stosowana. Grupy profilowe są naprawdę nieliczne, to raptem kilka osób, dlatego możecie być pewni, że będziecie mieli możliwość rozwijania swoich zainteresowań w kierunkach, które najbardziej Was interesują. Oprócz tego nauczyciele prowadzą wiele kół zainteresowań dla chętnych. Na profilu językowo-prawnym przedmioty rozszerzone to W O S, historia i język angielski.
W naszej szkole nauczyciele starają się uczyć jak najlepiej. Stosują różnorodne środki edukacyjne, tak aby ta nauka naprawdę nie poszła w las. Nasza szkoła jest świetnie wyposażona w nowoczesną bazę edukacyjną, dzięki czemu nauka, choć nie jest łatwo, naprawdę przynosi właściwe efekty. Uczniowie naszego tego profilu bardzo często biorą udział w zajęciach na Uniwersytecie Rzeszowskim. Mają tam szansę nie tylko poszerzać swoją wiedzę, ale również zobaczyć, jak wygląda życie studentów na wyższej uczelni.
Profil medyczny w naszej szkole to profil, w którym uczniowie realizują w zakresie rozszerzonym biologię, chemię oraz język angielski, a przedmiotem uzupełniającym jest laboratorium chemiczne. Zatem w naszej szkole teoria połączona jest z badaniami laboratoryjnymi, z ćwiczeniami i stwarza to uczniom ogromne możliwości rozwoju kompetencji badawczych.
I jest też odpowiedzią na nową podstawę programową, w której szczególny nacisk kładzie się właśnie na projektowanie, przeprowadzanie eksperymentu chemicznego, a także na prawidłowe formułowanie obserwacji i wniosków. Oprócz tego będziecie mieli możliwość uczestniczenia w zajęciach, wykładach, warsztatach na uczelniach wyższych, z którymi współpracujemy. Wspólny wysiłek Wasz oraz nas, nauczycieli tej szkoły, pozwoli Wam się zatem bardzo dobrze przygotować do egzaminu maturalnego.
Na naszym profilu dysponujemy laboratorium chemicznym, w którym się teraz znajdujemy. Mamy też świetnie wyposażoną pracownię biologiczno-chemiczną. Na lekcjach często eksperymentujemy, bywa wybuchowo, co pani Krystyna potwierdzi. Ponadto dużo jeździmy, zwiedzamy Polskę, mamy wycieczki zagraniczne, podczas których odbywają się warsztaty, zajęcia terenowe, rozpoznajemy gatunki flory, gatunki fauny. Nasi nauczyciele przede wszystkim są partnerami w zdobywaniu wiedzy. Wspieramy, motywujemy, inspirujemy. Dlatego nasi absolwenci na pewno będą mieli świetny start na wszelkie kierunki i ścisłe, i przyrodnicze. Także zapraszamy.
Cóż, jeśli chodzi o matematykę na profilu matematyczno-turystycznym z rozszerzeniem języka angielskiego, to muszę powiedzieć, że stanowi ona spore wyzwanie dla naszych uczniów. Nie jest to jednak takie wyzwanie, któremu nie dałoby się oczywiście sprostać. Biorąc pod uwagę, że nasi uczniowie to osoby ambitne, pracowite, które posiadają coś na wzór takiej ciekawości poznawczej, zauważam, że ten przedmiot otwiera im wręcz na oścież drzwi do wielu renomowanych uczelni, zarówno polskich, jak i zagranicznych, i ciekawych kierunków studiów, takich jak geodezja, kartografia, różnego rodzaju kierunki realizowane na politechnikach. Dużym atutem naszej szkoły jest fakt, że właśnie matematyka jest poszerzana o dwa dodatkowe przedmioty. Jest to geometria analityczna oraz analiza matematyczna. Wybór tych przedmiotów nie jest przypadkowy, bowiem te dwa działy, które w zwykłych liceach są realizowane jako elementy kursowego programu matematyki, u nas są realizowane przez cały rok szkolny. A dlaczego akurat te? Bo chcemy jak najlepiej przygotować naszych uczniów do zdawania matematyki na poziomie rozszerzonym na egzaminie maturalnym.
Matematyczno-turystyczny profil to nie jest profil tylko dla matematyków. Zaletą ogromną naszego profilu jest rozszerzona liczba godzin z języka angielskiego. Staramy się, aby te lekcje były atrakcyjne, nie tylko stacjonarne, takie tradycyjne metody. Korzystamy z najnowszych technologii, na, pracujemy na najnowszym sprzęcie.
Wszelkiego rodzaju interaktywne platformy, podręczniki elektroniczne, quizy, konkursy, które są po prostu wyświetlane w czasie lekcji na ekranach dotykowych czy tablice interaktywnych, to, to po prostu nasza codzienność. Nie tylko angielski, ale także geografia, bo ten profil matematyczno-turystyczny to także profil z rozszerzoną siatką godzin z geografii. I um, nauczyciele starają się, aby zajęcia nie odbywały się tylko w szkole, ale także w terenie. Organizują zajęcia terenowe, wycieczki, um, bardzo często pod, um, we współpracy z pracownikami uczelni wyższych. Myślę, że warto tu wspomnieć o tych badaniach rzeźby terenu za pomocą dronów, które były pod kierownictwem pracowników, wykładowców Uniwersytetu Jagiellońskiego zorganizowane. Także ja jestem pewna, że koleżanka zgodzi się ze mną, że profil matematyczno-turystyczny to profil dla każdego, kto chce uczyć się, podróżować, a jednocześnie podejmować wyzwania matematyczne i życiowe.